Druga konferencja Fame MMA 5. I czy to jest wniosek, że Fame MMA uczy się na błędach? Witam Was, Ja i Walen Niebieski. <laughs> Witam serdecznie. Cześć, to Emil Lipski. Na początek zaczynam od komplementu, który daliście mi e, wy sami, bo jednak e, informacja, że słuchacie tego jako podcast tych moich wywodów tak naprawdę wspólnych wywodów bo ja zawsze i teraz również zachęcam Was do dyskusji w komentarzach na temat. Konferencji, drugiej konferencji ma 5. A więc, moi drodzy, dzięki wielkie za te pozytywne oceny pod, ostatnich, pod ostatnimi filmami. Widać, że Wam się to podoba. Jeszcze raz dzięki i zachęcam do pozostania na dłużej z subskrypcją. No i moi drodzy, mamy konferencję numer 2, tej samej Gali, inaczej, tej samej odsłony Gali. I według mnie dyskusja polega na tym, że teraz chyba warto przytoczyć kilka fragmentów i opowiedzieć, że wolą. Może inaczej. To um, ostateczne zdanie, jakby wyglądają te konferencje, zależy od ciebie i ode mnie. Czyli od społeczności. Moi drodzy, zobaczcie, co się stało po pierwszej konferencji. Um, poszedł hejt, nazwijmy to. Po imieniu. No i zobaczcie, jak zmieniła się percepcja na drugą konferencję. Ja myślę, że to jest wyciągnięta bardzo dobra lekcja przez włodarzy i nie tylko. Przez cały zespół realizujący projekt FMMMA. I no zaraz Wam przytoczę kilka ciekawych fragmentów, które no są kompletnie inne niż te z pierwszej konferencji. Już fragmentów, o których chcę z wami porozmawiać, ale no serio, czy macie to wrażenie, jeżeli oglądaliście tą konferencję, że jest ona właśnie inna, zupełnie inna niż ta jedynka? No dajcie znać, dajcie znać. Ja takie wrażenie od... odniosłem. Tomek chodzi z teczką. Tajemniczą teczką. Witam wszystkich. Nie ma tam bomby, Tomek? Nie ma tam bomby jakiejś? Nie, spokojnie, prezencik mały. Okej. Okay. Najważniejszy fragment to jest Tomek Olejnik tej konferencji, bo była to już odmieniona postać, to nie było coś, co widzieliśmy na jedynce. Czy zmiana prowadzącego w tym pomogła? Być może, czy jakieś rozmowy przed konferencją? Nie wiem, możemy się tylko domyślać, ale mi podobało się to, że Tomek próbował em, zachować spokój, znaczy może inaczej, był spokojny i opanować swój stres, bo ewidentnie było widać, że to jest. Inna osoba, to jest obraz innej osoby, więc mi się to podobało, nie wiem jak wam, całkowicie to według mnie w takiej, w takiej perspektywie jest dużo lepsze dla samego Olejnika, no bo pokazuje się, jest jako osoba wyważona, zrównoważona, a nie bojaźliwa przed kamerami, co jest ważne, jeżeli wychodzisz do oktagonu. No, wyłączony jest? A mój co, nie będzie sportowy? No ja, ja, ja nie stwierdziłem, że nie będzie, powiedziałem, że no, a zresztą nieważne. Ehm, kochani! No właśnie, i tu płynie przechodzimy do zmiany prowadzącego. Czy według Was pan Pawłowski powinien zostać? Wiadomo, tamta konferencja była totalnie inna, przez to dziwna, może założenia były inne, no ale według mnie jakościowo pan Pawłowski jest osobą, która no nawet chyba tu się lepiej odnalazła, tak mi się wydaje gołym okiem oglądając tylko i wyłącznie raz niektóre elementy przewijając tej gali, tej konferencji, gala to jeszcze przed nami, więc no czy, czy, czy też uważacie, że jednak lepiej się wpasowuje tutaj pan Pawłowski niż człowiek warga? Dajcie znać. Osoba siedząca tu, właśnie w tym momencie przy stole, smaga się z hejtem, tak? Ostatnio było bardzo głośno o Wojtku. Sorry, Wojtek. Sorry, Wojtek. <laughs> Natomiast. Nas nie ja, nie? No teraz Wojtek może się wypowiedzieć na temat hejtu, tak? Bo myślę, że go jednak w jakiś sposób dotknął. No to wypowiedź Wojtku. Pewnie. Znaczy, to jest zjawisko nieodłączne. Kurczę, że to, naprawdę... Kurde, to jest tak głęboki temat. Myślę, że każda osoba publiczna zmierzy się na pewno przynajmniej raz z hejtem. Też zachęcam Was, żebyście też pomyśleli, zanim ocenicie jakąś osobę, może zagłębili się w ten temat, zobaczyli, jak się ona może poczuć. Temat hejtu poruszony na konferencji Fame MMA, no moi drodzy, widzimy tutaj zupełnie, nie wiem, no 22 twarze konferencji Fame MMA. Naprawdę, zupełnie inna perspektywa. Ja e, ogromnie szanuję Wojtka, że potrafi się przyznać do błędu. Błąd ewidentnie popełnił i dobrze, że nie starał się na siłę, na siłę uciekać od, od tego, że zrobił źle i tyle. No dla mnie nie ma tutaj innej, innego wytłumaczenia i dyskusji. Szacun za to, że poruszyli ten temat... Jestem do tej pory w szoku, że taki temat w ogóle ktoś je pociągnął na tej konferencji. I zrobię swoje. Teraz czuję się bardziej przygotowana. No Zostało jeszcze ile 13 dni, tak? Do, do walki? No niby to nie jest długi okres czasu. Natomiast przez 13 dni można jeszcze ładnie parter poćwiczyć, ładnie poklepać i. Pójdę po swoje, pójdę po zwycięstwo. No co mam Ci powiedzieć? Mówisz o poćwiczeniu parteru o sobie, czy mówisz o przeciwniczce? Nie, no na sobie, wiesz, no na przeciwniczce oczywiście. Nie, nie, mówię, czy mówisz o sobie, że ty poćwiczysz parter, czy że przeciwniczka powinna, żeby się na ciebie przygotować? Ten fragment nabawał mnie dużym optymizmem, bo już myślałem, że dziewczyny jednak wyjdą w innej odsłonie, jeżeli cała konferencja jest w innych założeniach. O, herbatkę bym prawie wylał. Jeżeli jest cała konferencja w innych em, założeniach, to myślałem, że dziewczyny pokażą się w innych założeniach. No ale potem. Dobrze, to jest koniec w tym momencie. Opa. To był plaskać idiotko. Wystarczy, wystarczy. Ewelona, Evel teraz twoje trzy słowa i błagam. Niech to będą trzy słowa. A ja tymczasem otwieram kolekcję mikrofonów, jakby ktoś chciał kupić. To był. Proszę. Raz, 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 raz. Dobrze, że konferencje próbował mieć kontrolę nad tym, co się dzieje. Wtedy to było puszczone, a niech się dzieją, dymy i tyle. Tu już widać było, że chłopaki chcą uniknąć tej sytuacji, która miała miejsce ostatnio, bodajże dwa tygodnie temu. No więc e, ja to propulsuję, że były wyłączane te mikrofony. Wtedy, kiedy już się nie dało panować tych zwierzęcych odruchów, i ja nie wiem czego, bo to nie, nie wiem co one chcą sobie pokazać, te dziewczyny. Naprawdę, serio, powiedzcie mi, co można takim zachowaniem osiągnąć. Rozgłos, rozgłos, e... Ale w bardzo złym świetle, nie wiem, czy taki rozgłos jest im potrzebny. No Na pewno osobom, które już ten rozgłos mają, czy, czy, czy potrzebny jest taki, wiecie, taki ładka nie kobiet, tylko takich. No, nie nazwijmy to patusiar, prawda? To już mi się wydaje, że mm, będzie za daleko idące, no, ale takie no, naprawdę niesmaczne. Niesmaczne, mu takie zachowania. Tak to nazwijmy. Żadne, może patusiarskie, to jest za grubo. Niesmacznymi zachowaniami te dziewczyny się po prostu chciały chyba zareklamować. Znowu fajnie, że pomysł wyłączenia mikrofonów był i jakaś kontrola ze strony paba, pana Pawłowskiego. Jest jedyną osobą. Która w miarę logicznie się wita, bo on wita się z drugiej strony i rzeczywiście wygodnie jest się przywitać tak, niż się o praca powiedzmy zawodników. W sensie to się, zapisać. Wydaje mi się, że to, to też jest doświadczenie dziewczyny wnoszą pas mistrzowski. No. Który... Ta wisienka na torcie, czyli Najman, który można powiedzieć jest tutaj w roli dziadka MMA, oczywiście żartobliwie mówiąc, ale jak chyba kupuję Najmana takiego, mi się wydaje, że wy też. Z... Spektakularnym zaangażowaniem Fajm MMA. Będziemy promowali amatorskie zawody i amatorów to tacy zawodnicy jak wy, który mam nadzieję tutaj widzę same młode twarze większości, które być może na najbliższych zawodach pokażą swoją sportową twarz. Tak jest. No i ja bym na tym zakończył. Ja stanowię tą poważniejszą i przynudnawą część Fejm MMA. Także dziękuję bardzo za, za uwagę i zostawiam was pod opieką moich kolegów. Teraz fundacja Fame MMA, ja już ostatnio mówiłem, że jest to genialny ruch, że ja go propsuję, podpisuję się pod wszystkim, ale w sumie pod czym ja się mogę podpisać co najwyżej teraz i wyłącznie tym filmem, no ale po prostu szanuję za to, że taki pomysł powstał. Jest to genialny ruch ze strony biznesu, ze strony marketingu, ze strony PR-u, z każdej strony to jest genialny ruch, nie patrząc na wydatki, jakie zatem muszą pójść, więc no ewidentnie to jest strzał w dziesiątkę, takie mam zdanie i nie jest to tylko takie moje prywatne odczucie, ale również strategia biznesowa, którą doskonale rozumiem i jest ona na miejscu. Pomaga, to jest sytuacja win-win, dwie strony wygrywają, więc jak najbardziej powinni się przyczynać do tego, by rozwijać MMA. I tyle. I to jest według mnie pozytywny oddźwięk tej całej zapowiedzi. Że jest to bardzo znana osobistość w Anglii, który zawalczy ze Scottem, Birem. Chłopaki mają co, niezłą kosę, a uwierzcie mi, że oni no, potrafią zrobić naprawdę niezłe show, więc tam domyślam się, że będą ostre emocje, no i będzie się działo, no ja już się nie mogę doczekać. Jeszcze chciałbym odpowiedzieć na takie pytanie, bo dużo osób mówi, czemu na Fame ma TV nie możemy wrzucać tych informacji z UK? Powód jest taki. Ekspansja Fame na wyspę to już jest, myślę, fakt. wiadomy, nie, nie to, że nieoficjalnie, tylko oficjalnie od miesiąca, kiedy powstał, chyba tak mi się wydaje, że już wtedy był profil dostępny publiczny ma UK, więc, no to ekspansja jak najbardziej uzasadniona, to mi się wydaje, że nie ma co tutaj się rozpowiadać i przedłużać, no bo. Ma to sens, są ewidentne podłoże ku temu, by zarobić tam pieniądze, więc niech ma idzie i te pieniądze zarabia. Ja oczywiście was zostawiam z pytaniem, czy wam się podobała bardziej ta konferencja niż poprzednia. Wydaje mi się, że to oczywiste, ale czy widzicie zmianę w nastawieniu włodarzy i prowadzącego w tym, jak ta gala ma wyglądać. A więc widzicie, jaki macie wpływ na to, jak takie rzeczy mają wyglądać. Dzięki wielkie, widzimy się oczywiście w kolejnych filmach. Subskrypcją z dzwoneczkiem możesz zostać na dłużej na tym kanale. Znowu prawie wylałem herbatę. Do zobaczenia, mojego dnia. Cześć!